Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek ze Smite'a. No i teoretycznie w planach, powiem wam szczerze, no nie miałem, żeby nagrywać Smite'a w najbliższej przyszłości. Ale tak, no dostałem dwa prezenty od widzów i stwierdziłem, że no jak dostałem, to trzeba je otworzyć, no a jak otworzyć, no to na odcinku, no nie ma chyba innego wyjścia, więc no nie ma tutaj się chyba co zastanawiać. Mamy dwie skrzyneczki, pierwsza od Wojtka, nie, Wiotek, okej. Nie wiem, czy to błąd jakby po prostu no, literówka, czy powinienem czytać Wiotek, ale no mniejsza z tym. No i od Krakusa 21 mamy dwie skrzyneczki. Otwórzmy sobie pierwszą. Pierwsza jest z emotką, więc zobaczymy, co tam nam wypadnie. Do Nox. Nie najgorzej, nie najgorzej, powiem szczerze, bo Nox zdarza mi się grywać, szczerze mówiąc, więc tak, no nie jest to najgorsze rozwiązanie. O, mogę wysłać prezent w odpowiedzi. No, tylko wszystko za kryształki, no. No to wybaczcie, na razie nie mogę, mam tylko 80 kryształków, więc muszę odpuścić. Druga, niesamowita skórka, wow, to może być coś ciekawego, od Krakusa 21. No, zobaczmy, klikamy. Zima nuklearna do Ymira. O kurcze. Ymirem gram rzadko, ale jednak gram. Nie jest tak, że kompletnie z niego nie korzystam i co ciekawe, do Ymira mam już naprawdę kilka fajnych skinów. Jest ten limitowany Kakodemon. I teraz zima nuklearna. To jeden z ciekawszych skinów chyba ta zima nuklearna. Fajny jest ten jaszczur, mi się podoba na pewno. Ale ta zima nuklearna chyba będzie na... O, to też jest dosyć fajne, ale to pierwszy raz widzę na oczy, <laughs> szczerze mówiąc. Nielimitowana. O kurde, co to jest? Za 1920 kryształów. To limitowana? O, takie sobie. No, ta zima nuklearna jest zdecydowanie bardzo fajna. Dobra, więc chyba się nie ma tutaj nad czym zastanawiać. Jedziemy, zagramy sobie Conquesta. Zmieńmy rolę. Weźmiemy sobie w pierwszej kolejności... Nie. Weźmiemy sobie wsparcie i dżunglę. Wiecie co? I zagramy sobie Ymirem. Jak nam da wsparcie, to zagramy sobie Ymirem. No i na dżungli też spróbujemy Ymirem zagrać, chociaż no powiem szczerze, ja nigdy na dżungli właśnie tą postacią konkretnie nie grałem, więc no będzie szalona, szalona akcja na pewno. Dobra, na razie robię cięcie, bo tutaj jeszcze chwilę będzie nam wyszukiwało i spotkamy się już podczas rozgrywki.
No dobra, jesteśmy w grze, zobaczymy. Gramy supportem, więc no cóż, po dżungli sobie nie pobiegamy Ymirem. No ale supportem mam nadzieję, że też będzie ciekawie. Zresztą ja często w sumie gram supportami, bo jakby w sumie w każdej <laughs> chyba mobie nie jest to zbyt uwielbiana klasa. Więc no w Smite też bardzo często rzuca mnie na tego supporta. Jeżeli się weźmie, właśnie, bo tam są do wyboru tak jakby dwie możliwości, nie? Jak sobie zaklepujemy linię. Dwie możliwości są do wyboru. Czy to nie ja powinienem brać Voidcampa? Kurde, już nie pamiętam. No mniejsza z tym. O, Bakus. O kurde, Bakus. Najgorsze dziadostwo, nie? Już zamrażarkę sobie tutaj weźmiemy. Kurde, ależ nie trafiłem. No, masakra. Dobra. Tym się przynajmniej udało trafić. No, tylko trzeba też uważać, żeby many za bardzo nie zmarnować, ale mamy Artemis, która sobie radzi, widzę, że całkiem nieźle, tylko że postawimy tu Warda na wszelki wypadek. No, obawiam się jakiegoś niespodziewanego ganka. Okej, no z lewej zniknął gość. Dobra, nic, powolutku nabijamy. Punkciki. O. Dobra, oni się cofnęli. Ja w ogóle powinienem chyba kurczę blinka wziąć, a nie tą regenerację. No dopiero teraz przyszło mi do głowy, ale no jakby dawno w Smite'a nie grałem, więc wybaczcie wszelkie możliwe potknięcia. Mogą się zdarzyć jak najbardziej. Ostatni naprawdę bardzo... Ostatni odcinek, który wrzucałem, to był odcinek nagrany dużo wcześniej, więc tak. Ściana. Łykniemy sobie miksturkę życia. O. Zginie. Pięknie. Dobra, Artemis, świetnie. Świetna robota. Tak trzymać. Pięknie. Kurczę, ten Ymir to jest naprawdę cholernie mocny gość. Wieżyczka przepchnięta. Trzeba tylko uważać oczywiście. Oj, dobre, dobre obrażenia. Trzeba tylko uważać, żeby nam tutaj nikt na plery nie wbił. No Bakus już wrócił oczywiście. Ja się szybko regeneruję z tego co widzę, więc na razie na luzie.
Ulepszę sobie zamrożenie. Nie wiem, czy to dobry pomysł, kurczę, no. Aj, nie trafiłem, szkoda. No i Bakus już obity. I Bakus już obity. Poczekamy, może wskoczy. Aj, dobre. No i jakby miał blinka, to już by się ją udało dorwać z całą pewnością. No tak, tak. Ta umiejka jest, kurczę, na Ymirze must have. No. O kurczę, ale... No mogłem ścianę mu postawić. Też błąd zrobiłem. Widzicie, patrzcie, kurczę. Trochę się nie gra, już się widzi, ile się błędów robi tak po prostu w przeciągu chwili dosłownie, nie? Bo ile my tu gramy? Dopiero sam początek. Ale idzie i tak nieźle, Bakusa jesteśmy w stanie tutaj no, dobić w razie potrzeby. O! No właśnie, o tym mówię. Dawaj, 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 zwiewamy. Okej, Thor. No na razie, kurczę. O, to ładnie. O kurde!
An enemy has been destroyed.
Nieważne.
Not a novice after all.
Ale Thor też bardzo dobra robota, bo dał nam znać, że coś się święci, nie? Że goście zeszli. Ach, nie trafiłem tak jak chciałem. Okej, Hibo leci, więc ja spadam.
An ally will be remembered.
Falling back. Out of mana.
Dobra, spoko, na luzie. Ja sobie z tym poradzę w razie potrzeby. Też mogę się cofnąć, ale chyba nie chcę jeszcze tego robić w tej chwili. Poczekamy, złapiemy Voidcampa. Tam widzę, że Bakus wrócił, wieżyczka do połowy obita. Z fragami też stoimy nie najgorzej. Ja zgarnę tych... O, i się wtedy chyba też wycofam. Dobra. Tylko, o kurczę, nie pamiętam, które się kupowało. <clears throat> Wiem, że na pewno brało się tą książeczkę, chyba tą się kupowało. Na pewno pod moc magiczną właśnie coś się brało. Kradzież życia. Dobra, weźmiemy to w takim wypadku. I dopiero później buty. Tak przynajmniej, no tylko, że widzę, że zaczekamy jeszcze na te buty, kurczę. I później się brało dopiero buty. Przynajmniej tak zobaczy, taki build znalazłem w necie, więc szczerze mówiąc, ja tutaj na razie nic na własną rękę nie kombinuję za bardzo. Kurczę, tam widzę, że Artemis ma spore problemy szybciej z tymi butami. Szybciej się złoto nabijaj. Dobra, pięknie, lecimy. Ale patrzcie.
That killing spree!
Kurde. Ja tu nic nie muszę robić.
Your right tower is under attack.
Artemis może nie przeżyć teraz z Bakusem.
Your left tower is under attack.
Ale ona w tym momencie... No kosimy strasznie, kosimy strasznie. Bakus obity, Artemis jest w porządku.
An enemy has been slain.
Tam jeszcze na tyłach, patrzcie, jak Poseidon się z tym storem zapuścili daleko. Dobra, zgankuję.
I'll gank right lane. Okay.
No i patrzcie, jak miałbym, kurczę. Okej, no Artemis zabiła, ale to nie problem.
Enemy has been destroyed. An enemy was annihilated.
Kurde, masakra. 8 do 2 już w tym momencie, jeżeli chodzi o fragi.
Your left tower is under attack.
Więc ja coś czuję, że oni się tutaj mogą bardzo szybko poddać. Kto wie, może tak być. Okej, tam ktoś jest, widać. Łap Voidcampa.
Ultimate is ready.
Your left tower is under attack. Ultimate is ready.
Patrzcie na to, patrzcie na to obrażenie. Patrzcie na to. W ogóle co? Nie wiem, co ulepszać. Czy zamrożenie, czy kurczę te. Te. <laughs> Ulepszę te jednak.
An allied soul is no more.
Uuu, nam idzie, coś się dzieje niedobrego. Ale Poseidon sobie chyba ostatecznie poradził. Tora uśmiercili.
Your middle tower is under attack.
No ta Artemis wie, co robi.
An enemy was obliterated.
Zresztą my mamy w drużynie trzech gości, którzy mają, no, na 10. poziomie mastery w swojej postacie. Więc... A, nieważne. Oni poszli po Voidcampa, ale...
An ally has been slain.
O kurde, ojej, Artemis ma problemy. Lecę, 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 lecę. Sorki.
Your left tower is under attack.
Kurde. Dobra, udało się.
Enemy falls before your might.
Okej. I mamy to, mamy to. Mimo że troszeczkę źle tego... Znaczy, w sumie Bakus tutaj akurat całkiem trzeźwo zagrał, bo się wyleczył tym. Też, tym samym, co ja mam. Jak to się nazywa? Kurde. Płaszcz medytacji, tak.
Cancel that.
Cloakiem, mówiąc krótko. A to w ogóle Guan Yu chyba jungluje? Czy mi się wydaje? No dobra, tam nie potrzebują pomocy w sumie. Na co tam wbijać?
Please. You're pretty good. Just what I'd expect.
Kompletnie tam pomocy nie potrzebują.
An allied spark has been extinguished. Your left tower is under attack.
Dobra. Artemis widzę, że robi Voidcampa, więc ja też bym sobie skoczył jej pomóc.
Okay.
Chociaż nie wiem, czy ona potrzebuje w ogóle tej pomocy.
Your middle tower is under attack.
Nie za bardzo.
No.
O!
Awesome kill!
Hibo. Porobimy ich? Nie wiem.
Save your allies. You're our only hope.
O, chyba nie. Kurczę. Długie cooldowny ma jednak Ymir, jak tak teraz się przyglądam sprawie. Więc coś jeszcze do cooldownu bym może wziął, szczerze mówiąc. Na przykład to, co daje ochronę fizyczną i jednocześnie zmniejsza cooldowny. Czyli to konkretnie. No, tutaj Hibo nas porobił. Użył ulta, no przynajmniej ulta tego zmarnował, to jest jakiś plus. Czekajcie, wiecie co, może inaczej. Dozbieram do 300, żeby wziąć to do many.
Your right tower is under attack.
No. Dobra, lecimy. No i ta prawa flanka nam się troszeczkę obiła. Ale po lewej Hera przepycha. Nie no, ta bitwa, znaczy ta bitwa w sensie, ta rozgrywka wcale nie jest taka jednostronna, jakby się z pozoru mogło wydawać. Teraz jest 13 do 7, mimo że mieliśmy przewagę 8 do 2. Więc generalnie... O. Kurde.
Sorry.
O.
Sorry. Your right tower is under attack.
Kurde no, sam się zablokowałem. Ale zużył na mnie ulta, więc w porządku.
Be careful in the jungle. An ally spark has been extinguished.
Kurde. Trzeba im pomóc.
Okay.
Conjures up a double kill.
O.
They're all fired up.
Kurde. O nie, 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 nie. Aj.
Your left tower is under attack.
Dobra, pięknie.
Has been destroyed.
O, okej, udało się. Wpadł w pułapkę Artemidy. I tylko dzięki temu w sumie go tutaj ubiłem tymi kolcami. Dobra, ostatecznie nie wyszło tak źle, ale oni w tej dżungli bardzo przegrali to starcie. Czy my prawą wieżyczkę przepchniemy w tym momencie? Przepchniemy. Guan Yu uda się ubić? Nie uda się ubić Guan Yu. Ja mam mało HP, więc lepiej się stąd wycofajmy.
Retreat!
I'll gank left lane.
No, na wszelki wypadek. No, mówię, mówię, kurczę, cofnijmy się, ja mam mało HP. Zwiewaj, zwiewaj.
Your left tower. An enemy has been slain.
O dobra, uda się chyba. Poseidon, świetnie.
An enemy was annihilated.
Zablokowałem tu Artemis trochę, ale próbowałem jej pomóc, no. Robiłem co w mojej mocy. Chociaż ona się za bardzo nie chciała wcale cofać. Ona tam mocno agresywnie grała. No i się opłaciło ostatecznie.
I'll gank left lane.
Więc ta Artemis wie, co robi, z całą pewnością. Dobra.
An ally has been slain.
Kurczę, jakiś sojusznik padł, ale mamy w dalszym ciągu przewagę 18 do 10.
Enemy has been destroyed. Sorry.
Okej, kupiłem pancerz do końca. Możemy kupić kolejny relikt i tym razem rzeczywiście weźmiemy sobie blinka.
An ally will be remembered.
Czy tam runa mignięcia, czy jakkolwiek ona się nazywa. Hibo, kurczę, jak morduje. No on jednak te obrażenia ma naprawdę duże. Trzeba przyznać. No my na pewno mamy niezły bilans po tej prawej stronie. Artemida 6-1, ja mam 3-1, więc po prawej radzimy sobie nie najgorzej.
Your team has destroyed a left enemy tower.
No i lewa padła ostatecznie. Kurczę, no ta rozgrywka zapowiada się dłuższa, niż z pozoru mi się mogło wydawać.
Enemy missing middle. Gank right lane.
Kurde.
Enemies incoming right. Okay. Retreat right lane. Killing spree! <laughs> An allied soul is no more.
Porobieni! Gdzie jest Artemis? Ona nie żyje? Kurde, czy ona zginęła? Ona chyba zginęła. Pięknie. A skąd ta Hera się tu wzięła?
Enemy was obliterated.
Bardzo dobra robota. Oj, bez sensu blinknąłem tutaj.
Enemy was annihilated.
No, elegancko, elegancko. Drużyna zaorała totalnie.
Attack the Gold Fury. Okay.
No, team strasznie mocny. I to widać po prostu w tej rozgrywce, jak to mocna jest drużyna, to kurczę. W sensie, jaki jest rozrzut między drużynami, nie? Jeżeli chodzi o... No nie wiem, czy o skilla, ale po prostu o współpracę samą. Patrzcie, Hera z lewej strony przewaliła gdzieś na prawo zupełnie. Co tu się dzieje? Co to było, kurde? Co to kurde było? Bijcie dziada. No jakim cudem on przyszedł? Dobra, nie żyje.
Start that killing spree.
Ach, nie zdążyłem użyć medytacji, kurczę.
You shall rise again.
Ale to była ta nowa postać chyba, bo ja wiem, że jakaś nowa postać jest, ale kompletnie nie ogarnąłem, co tam się w ogóle wydarzyło.
Allied spark has been extinguished.
Dobra, weźmiemy jeszcze jedno do ochrony i zobaczmy, co tam się dzieje. Artemis na prawej flance broni się sama. No na midzie ostatecznie wyszło nie najgorzej, więc w porządeczku. Ulepszymy sobie blink. Dobra. I czekamy, aż się zregenerujemy. No ale udało się tego dziada zabić, ale on w ogóle z ulta mojego nie dostał obrażeń. Bardzo możliwe, że użył tego, co mu daje niewrażliwość.
An enemy has been slain.
Pięknie. Dobra robota.
You rock!
Thanks, ye old sea dog.
Dobra, lecimy, lecimy. A tylko się muszę poprawić. Okej.
I'll defend the Gold Fury! I'll gank!
No patrzcie na to.
An enemy has been destroyed.
O, i ona zabije jeszcze Bakusa.
Ward the fire giant.
Patrzcie, co ona robi. Patrzcie, co ona kurde robi.
Makes it to the double kill. You rock.
O kurde, ale sieka w tym momencie.
Enemy was annihilated. Shiver me timber, ye old sea dog. Awesome.
Co tu się wydarzyło teraz, to ja nie wiem.
Attack middle lane! Attack right lane!
Okay. Enemy spotted.
Kurde. Nie wierzę po prostu. O kurde. Ja chciałem warda postawić pod G i zblinkowałem. No, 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 no. Pięknie. A, ja muszę wyjść, kurczę.
They're all fired up.
A ta wieża za zero bije, więc...
Pretty good.
Ajajaj.
Just what I An enemy was obliterated.
Niedobrze. Idę, idę. O, ubiję go sama, nie?
Attack middle lane!
An enemy has been slain.
<laughs> Nawet go nie lałem. Przecież ta Artemis.
Not a novice after all.
You rock.
To jest GG, to jest koniec. Oni nie mają szans tego ugrać. Chodźmy tego Hibo jeszcze dojedźmy.
Your team has destroyed a middle enemy tower.
Szkoda, że blinka zmarnowałem, ale on i tak nie pożyje. A, takie rzeczy.
An ally has been slain.
Ach, nie.
Sorry.
Myślałem, że go złapię. A, nieważne, nieważne.
They're all fired up. An ally will be remembered.
Okej, Kingway zabiła Tora. My przepchniemy mida. Dawaj, uciekaj. No dobra, nieważne, nie uciekamy. To jak nie uciekamy, to nie uciekamy, no.
Deal with it.
Kurde, nie trafiłem. Ach, cholera.
Place a ward for teleport.
No, nieźle, nieźle. Ten nowy, kurczę, sporo, bo on ma 16 poziom, więc w porównaniu do Bakusa, który ma 10. Spoko, ja sobie dam radę, nie? Nieważne, mamy zwycięstwo. Poddali. 33 do 16, jeżeli chodzi o fragi, i mamy 10 tysięcy przewagi w złocie. No nie mieli szans tego wygrać. Środkowy Feniks praktycznie przepchnięty. Wszystkie wieżyczki właściwie poniszczone, tylko ta lewa chyba została ostatnia, więc szans wielkich nie mieli, ale powiem szczerze, że no tutaj cała drużyna się spisała niesamowicie. No ja najgorzej grałem, szczerze mówiąc. Znaczy, no nie wiem, może by się można tam przyczepić do kogoś, ale tak mi się wydaje, że sporo błędów porobiłem. No ale tak to jest, jak się po długim czasie wraca, ale i tak, kurczę, mimo tych błędów fragi powchodziły. Całkiem ciekawe rzeczy się działy. 150 punktów, podbój, 100 łaski, 500 punktów, no, okej. Dobra, elegancko w takim wypadku. No nic, nie pozostaje w takim wypadku jak nic innego, jak po prostu zakończyć odcinek. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, za skrzyneczki także, no skin do Ymira naprawdę epicki, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, czołem.